Kiedy pani Marta powiedziała, że to jest wszystko, że mogę wybierać i zrobić o czym tylko marzę, to byłam naprawdę w wielkim szoku. Wydaje mi się, że najlepiej czułabym się jednak w upięciu.
Ja przychylam się do tego, co córcia mówi, dlatego że córcia zawsze ma dobry gust i też właśnie pięknie, zawsze mi się podobała, kiedy miała spięte te włoski.
Jestem pewna, że na włosach Oli możemy wykreować masę pięknych fryzur. Ona jeszcze tego nie wie, ale ja jestem absolutnie co do tego przekonana.
Przede wszystkim to, co zawsze odradzam, to zakup włosów syntetycznych. No generalnie po kilku użyciach naprawdę nadają się już do, że tak powiem, wyrzucenia.
Wyrzucenia.
I tak robimy. To są włosy naturalne, z którymi się nic nie dzieje, można obrabiać termicznie.
Czyli można je kręcić, prostować, farbować.
Tak, wszystko. Można również je właśnie farbować. To jest taka bardziej wersja dla stylisty, fryzjera, który sobie z tym poradzi.
To jest bardzo profesjonalna sprawa. Takie dopinki to koszt od mniej więcej 100 zł aż do 2000. Wszystko zależy od jakości, długości i koloru włosa.
Najbardziej znanych nowych metod jest to mocowanie włosów na żyłkę. Nakładamy na całą koronę głowy. Możemy to przykryć, łatwo ukryć.
Bardzo popularna wśród gwiazd. Wiem, że dziewczyny noszą i bardzo sobie chwalą tą metodę, bo jest wygodna i bardzo szybko uzyskuje się efekt.
Szybka, tak, w założeniu.
Także tym włosom mówimy tak. Takie włosy mogą być użyte bardzo wiele razy, ale nie należy zapominać o ich myciu.
Są też taśmy dostępne z klipsami już na stałe zamocowanymi, które w bardzo łatwy sposób można sobie samodzielnie zamontować i wielokrotnie wykorzystywać w zależności od potrzeby. Wystarczy bardzo prosta instrukcja, żeby klientka mogła samodzielnie sobie już te włosy przypinać, tapirując, które będziemy, tak, teraz sobie montujemy, wpinając miejsce koło miejsca.
Delikatnie tapirujemy w tym miejscu, w którym będziemy wkładać.
Rozpuszczamy. Ważne, żeby ta koronna część przykryła te łączenia. Wygląda to bardzo fajnie i w bardzo szybki sposób można sobie w ten sposób przedłużyć i zagęścić włosy.
Chcę, żeby Ola wyglądała pięknie i żeby poczuła się pięknie. Dlatego zadbałam o jej makijaż.
Witaj, Olu. Witam.
To jest Olga, która jest wizażystką i wykona dzisiaj dla Ciebie makijaż próbny.
Pomyślałam o ciemniejszym oku, o mocniej podkreślonym oku oraz o delikatnych ustach i bardzo takiej nieskazitelnej porcelanowej cerze.
No to dobrze, dziewczyny, zostawiam Wam Olę i wrócę za chwilę. Mam nadzieję, że zobaczę uśmiech na jej twarzy, jeszcze większy niż teraz.
Włosy były nakręcone po to, żeby zwiększyć ich objętość. W tylnej części był zamontowany wypełniacz po to, aby na nim można było przypiąć taśmy, aby ładnie go opleść tymi włosami i stworzyć dużą objętość włosów.
Efekt końcowy jest piorunujący, ale ja chcę, żeby Ola zobaczyła się w sukni. No jak, mamo, panna młoda?
Pięknie. Pięknie.
No tak to jest, jak się widzi córkę w tej białej sukni, no.
Pomrugam. Pomrugam. No dziękuję, że pani mnie rozumie.
Absolutnie.
Jak córcia weszła, no to wzruszyłam się bardzo, co było <laughs> chyba widać na kamerze, bo łzy popłynęły. To były łzy wzruszenia i radości.
Olu, teraz jest moment, żebyś sama się zobaczyła. <laughs> Ty też płaczesz?
Jeszcze się nie widziałam. Nie no, i jak nie ja.
Piękna jesteś, córcia, piękna.
Nie, ja jestem po prostu w takim szoku, że jest całkiem inaczej, że naprawdę mi się bardzo podoba.
Cieszymy się bardzo.
No to ja się bardzo cieszę. Wysyłam was teraz, dziewczyny, do domu na odpoczynek i życzę wam miłego wieczoru.
Dziękujemy.
Dziękujemy, dziękujemy.
<laughs> Do zobaczenia jutro.
Dziękujemy, do zobaczenia.
Dziękujemy bardzo.